Witam Was, kochani, z jesiennego spaceru. No to nastał ten czas mitenek. Widzicie, ja już muszę dziergać w mitenkach. Było -1 dzisiaj rano. Szron na trawie. Tutaj trochę już stopniał, dlatego że jesteśmy w słońcu. Ale o proszę, proszę. Jest, ale jest piękny dzień. Słoneczko pięknie świeci. Zobaczcie, jakie mam piękne widoki. Aż się miło idzie, tylko akurat idę w drugą stronę. Już idziemy do domku z Eltonem. Długi cień. Moje skarpetki powstają. Pięta już jest gotowa. Wzięłam liście do zdjęć trochę, bo są jeszcze piękne liście. Leżą tu i tam. Piętę mam gotową. To są tylko skarpetki spacerowe. Także, kochani, życzę Wam przemiłego dziewiarskiego dnia. Widzimy się, słyszymy się. Pa, pa.